Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam słuchaczki i słuchaczy 20 września. Imieniny obchodzą Filipa, Franciszek oraz Agapiusz. Przysłowie: gdy we wrześniu grzybów brak, niezawodny zimy znak. Proszę sprawdzić w lesie, czy są grzyby. Jest 264 dzień roku, do końca pozostały 102 dni. Wschód słońca 38 minut po godzinie 6, zachód 57 minut po godzinie 18. Dzień trwa 12 godzin 21 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 4 godziny i 25 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 4 godziny i 39 minut. Ważne święta: jesienny Strzybóg. U Słowian były to modły do Strzyboga o dobrą pogodę, prognozowanie pogody na jesień z kierunków wiatrów. Mamy również Międzynarodowy Dzień Sportu Akademickiego i dzisiaj świętują wszystkie przedszkolaki, ponieważ jest Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka. Pomysłodawczynią święta była Anna Nogacka, dyrektorka Przedszkola Miejskiego nr 39 w Łodzi. Także dzisiaj przedszkolakom składamy życzenia. 20 września 1409 roku Stefan Kościelny występuje jako sługa kościoła w Wielichowie, jest świadkiem na jakimś procesie, ale nie wiem na jakim, nie mam na ten temat więcej informacji. 20 września 1666 roku Wilkowo Polskie przeszło w ręce Andrzeja Szołdrskiego i pozostało w rękach Szołdrskich do połowy XIX wieku.
20 września 1727 roku właścicielem Mielcucha w Wielichowie był Tomasz Ruta. Mielcuch to taki budynek, w którym przechowuje się słód do produkcji piwa. W 1782 roku w Wielichowie pracowało kilku krawców. Jednym z nich był Walenty Gałkowski. Pisał się również jako Gołkowski. W 1793 roku cech krawców wielichowskich zaczął płacić czynsz na rzecz dworu w walucie pruskiej. Wynosił on 14 dobrych groszy lub 17,5 srebrnych groszy od jednego krawca. 20 września 1857 roku w Wielichowie zakończono budowę nowego budynku szkoły katolickiej. Stary budynek został rozebrany. Prace rozbiórkowe i budowlane prowadziła firma Fritza Lieberknechta, handlarza drzewem i kupca z Jabłonny. Łączny koszt inwestycji wyniósł 4078 talarów, 29 srebrnych groszy i jednego feniga. Takie wyliczenia przeprowadził Adam Henryk Kaletka. Wliczano w to również dostarczenie mebli do dwóch sal lekcyjnych i ogrodzenie posiadłości. Na pokrycie tak znacznych kosztów gmina szkolna zaciągnęła pożyczkę w wysokości 2000 talarów. Rejencja udzieliła miastu wsparcia w kwocie 500 talarów zapomogi. W nowym budynku znajdowały się trzy klasy, dwa mieszkania dla żonatych nauczycieli i jedno mieszkanie dla nieżonatych nauczycieli. Rejencja to była jednostka administracyjna w kilku krajach związkowych Niemiec i podlegała rządowi krajowemu. Na czele rejencji stał prezydent rejencji. W 1903 roku w Zieminie urodziła się Jadwiga Dudzińska, córka Jana i Apolonii z domu Cieśla. 7 maja 1925 roku wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Służebniczek Bogarodzicy Dziewicy Niepokalanie Poczętej, Służebniczki Dębickie. Przyjęła imię Maria Laureta. 8 grudnia 1926 roku złożyła śluby zakonne, a 28 kwietnia 1932 roku złożyła śluby wieczyste.
Jadwiga Dudzińska zmarła 18 maja 1938 roku. 20 września 1905 roku pojawia się informacja o groźnych chorobach występujących w okolicach Wielichowa. W tutejszej okolicy setki dzieci chorują na żarnicę, a w polskim Wilkowie wybuchł tyfus, na który kilka osób zachorowało. O tym wszystkim informuje Gazeta Postęp i Gazeta Orędownik. 20 września 1908 roku w niedzielę w Wielichowie odbyło się zebranie polsko-katolickich przemysłowców, organizacji, która skupiała rzemieślników, kupców, którzy pracowali, działali na terenie parafii wielichowskiej. 20 września 1942 roku Niemcy zamknęli dom zakonny w Wielichowie. Wczoraj informowałem Państwa o ucieczce sióstr, które pracowały tutaj w Wielichowie. Groziło im wysiedlenie do obozu koncentracyjnego i ostrzeżenia otrzymywali od Niemców, którymi siostry w czasie choroby się opiekowały. Informacją z Wielichowa kończę kartkę z kalendarza z 2 września. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na nasze media społecznościowe, tam jest wszystko, co się dzieje w Centrum Kultury i Bibliotece. Pozdrawiam, czekam na Państwa w kolejnym dniu. Dziękuję bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia.